Ubezpieczenie to najlepsza gwarancja bezpieczeństwa, jaką jesteśmy w stanie sobie zapewnić. Możemy zrobić to poprzez agenta lub znacznie taniej przez internet lub infolinię. Co jednak, gdy ubezpieczyciel zobowiązuje nas do wykonania konkretnej dokumentacji fotograficznej samochodu, mieszkania lub domu. Niby nic trudnego, ale zazwyczaj pojawiają się kłopoty z wielkością i jakością zdjęć, adresami, skrzynkami. Aby tego uniknąć, zastosujmy aplikację PhotoClippy Insurance, dzięki której łatwo i szybko wykonamy i prześlemy komplet zdjęć wymaganych do konkretnego ubezpieczenia. Jeżeli ubezpieczyciel uzna, że musisz przesłać dokumentację fotograficzną, wtedy otrzymasz od niego specjalną wiadomość S M S. Dzięki niej otworzysz stronę W W W z aplikacją PhotoClippy Insurance. Aplikacja poprowadzi Cię krok po kroku, a na koniec sama prześle wymagane zdjęcia do ubezpieczyciela. Wystarczy, że wykonasz zdjęcia zgodnie z zamieszczonymi przykładami. Zawsze możesz przejść do innego ujęcia lub poprawić nieudane zdjęcie. Gdy wszystkie zdjęcia są zgodne z wymaganiami, naciśnij przycisk Wyślij. Jak widać, wszystko to zrobisz bez potrzeby używania komputera i problematycznej poczty e-mail. PhotoClippy Insurance gwarantuje, że zdjęcia wymagane przy Twoim ubezpieczeniu niezawodnie, szybko i w odpowiedniej jakości trafią do systemu informatycznego ubezpieczyciela. PhotoClippy Insurance to łatwe i niezawodne rozwiązanie do przekazywania każdej dokumentacji fotograficznej. Zapytaj o PhotoClippy swojego ubezpieczyciela.